Dzień dobry Państwu, tu Andrzej Kuźmicki z kanału Sekrety Psychologii, Psychologia Nieświadomości. Dzisiaj chciałbym Państwu trochę opowiedzieć o czynnikach kształtujących osobowość, o negatywnych wzorcach zachowań i o psychoterapii, ale tak bardzo w pigułce. Czyli temat spotkania: czynniki kształtujące osobowość, negatywne wzorce zachowań, czy myślenia i psychoterapia. I od razu przejdźmy do tematu. Najpierw zobaczmy model umysłu. Tutaj w tym kontekście pokazuję Państwu psychoanalityczny model umysłu w sensie tak zwanej góry lodowej, gdzie widzicie u szczytu jest nasze ja, świadomość czy ego, ale to też ten model też odnosi się do koncepcji psychologii analitycznej Junga, w której ja się specjalizuję. Więc widzicie Państwo na ten model. Możemy tutaj wyodrębnić. Pierwszy to jest element u góry, ten żółty, to jest ego, ja, czy też świadomość, procesy świadomościowe, które są skupione wokół centralnego punktu, jakim jest nasze ja. Potem jest nieświadomość indywidualna. Oczywiście w modelu freudowskim też jest podświadomość. I potem niżej jest nieświadomość zbiorowa, kolektywna, czy też wrodzona. I to jest nasz element, te małe kropeczki, które Państwo widzicie, to są kompleksy, treści kompleksowe. Tu przypominam, że termin kompleks został właśnie ukuty przez Carla Gustawa Junga. Teraz czynniki kształtujące ludzki umysł. Istnieje wiele czynników, które kształtują ludzki umysł, osobowość czy interakcje z innymi, a ja chciałbym powiedzieć, wymienić kilka, które wydają się najbardziej istotne. Po pierwsze, najbardziej podstawowy element to jest jakby biologia, genetyka. Materiał genetyczny wpływa pośrednio na nasze cechy osobowości, na zdolności na przykład poznawcze, na predyspozycje do pewnych zaburzeń zdrowia psychicznego, do pewnych zachowań itd. Po drugie, to są doświadczenia z wczesnego dzieciństwa. To szczególnie jest żywa perspektywa w podejściu psychoanalitycznym, psychodynamicznym. W tym kontekście doświadczenia z dzieciństwa, tak jak, które przejawiają się potem w stylu przywiązania się, czy też po angielsku mówi się attachment style, styl rodzicielski opiekunów może wpływać na to, jak kształtuje się osobowość. Doświadczona trauma czy nadużycia w dzieciństwie to również może wpływać na kształt osobowości. Wszystko to ma znaczący wpływ na nasz rozwój emocjonalny i psychiczny. Kolejny punkt to jest socjalizacja, normy społeczne, wartości i praktyki kulturowe.
W tych normach, w tych wartościach, w tym całym systemie znaczeń kulturowych jesteśmy zanurzeni od najmłodszych lat i w nich właśnie, kiedy dorastamy, kształtują się nasze przekonania, podstawowe wyobrażenia o świecie, o rodzajach interakcji międzyludzkich, o całej scenerii wyobrażeń międzyludzkich. Edukacja i uczenie się. Edukacja, jak Państwo pewno wszyscy się zgodzicie, edukacja i kontakt z różnymi pomysłami, różnymi doświadczeniami mogą kształtować nasz światopogląd, zdolności poznawcze, umiejętności rozwiązywania problemów, ale też to, jak postrzegamy i wartościujemy różne zagadnienia w naszym życiu, jak siebie postrzegamy i tak dalej. Kolejny element to są procesy poznawcze. Mówimy tutaj o sposobie, w jaki dana osoba przetwarza informacje, tak jak na przykład uwaga, percepcja, pamięć, rozumowanie. One wszystkie wpływają pośrednio na to, w jaki sposób postrzegamy świat, ale też na przykład jak podejmujemy decyzje, czy jakie formy zachowań wybieramy i wprowadzamy w życie. Ogólnie można powiedzieć teraz pewien blok cechy osobowości. Tutaj oczywiście mówimy o pewnych cechach, które możemy nawet powiedzieć określamy, badając poprzez tak zwane testy osobowości, psychologiczne testy osobowości. I są to wrodzone cechy danej osoby, takie jak na przykład otwartość, sumienność, ekstrawersja, ugodowość, neurotyzm. Tutaj, jak Państwo, ci, którzy Państwo znają trochę bardziej psychologię, widzą, że to jest odniesienie do tak zwanego modelu Big Five. Te wszystkie właśnie cechy osobowości wpływają na to, w jaki sposób wchodzimy w interakcję ze światem, jak rozumiemy świat i siebie. Ogólny czynnik, czynniki środowiskowe, tak jak na przykład klimat, zanieczyszczenie środowiska, poziom hałasu, ale też takie rzeczy jak na przykład wsparcie społeczne mogą wpływać na zdrowie psychiczne i to, jak człowiek się kształtuje, jak się rozwija. A oczywiście potem w dłuższej fali, w dłuższej perspektywie to, w jaki sposób się czuje, jak się zachowuje. Wspomnijmy na przykład tutaj ostatnie wyniki badań ze Stanów Zjednoczonych, gdzie zaczęto wyraźniej łączyć zaburzenia autystyczne u dzieci z zanieczyszczeniami środowiska naturalnego przez chemikalia.
Kolejny punkt to są wydarzenia życiowe. Te nasze różne wydarzenia życiowe, tak jak na przykład małżeństwo, rozwód, zmiany zawodowe, żałoba i tak dalej, one mogą znacząco wpłynąć na to, jak się czujemy, na nasze samopoczucie, ale też dalej na to, jak będziemy się zachowywać i jak postrzegać siebie i innych. Kolejny element to są wrodzone zaburzenia zdrowia psychicznego. Mogą to być różne rodzaje zaburzeń, ale może być na przykład depresja endogenna, mogą być to różne formy lęków, może być na przykład choroba afektywna dwubiegunowa, czy schizofrenia, czyli mówimy tutaj o pewnym ogólnym zbiorze zaburzeń, które mają już charakter w pewnym sensie psychiatryczny, gdzie wiążą się już z diagnozą psychiatryczną. One oczywiście mają wpływ na nasze funkcje poznawcze, na zachowanie, na interakcję danej osoby z innymi ludźmi. Należy zauważyć, że wszystkie czynniki, te, które tutaj wymieniłem i których jeszcze nie, których nie wymieniłem, one wchodzą ze sobą w różne interakcje w bardzo złożony sposób i że różni ludzie mogą reagować na te same czynniki w różny sposób. Ponadto, chociaż te czynniki mogą wpływać na zachowanie i zdrowie psychiczne danej osoby, człowiek ma, zawsze trzeba przyjąć pod takie coś, taką możliwość pod uwagę, że człowiek ma jednak pewien zakres zdolności do dokonywania wolnych wyborów swoich przyszłych zachowań. I właśnie tego dotyczy psychoterapia. Jeżeli chodzi o doświadczenia wczesnodziecięce, które są dosyć istotne, właśnie podkreślane przez model psychodynamiczny i psychoanalityczny, również jungowski, to możemy tutaj wspomnieć o modelu relacji z obiektem albo stylu przywiązywania się. Tu jest bardzo modny na zachodzie tak zwany attachment style i zaburzenia stylu przywiązywania się, który kształtuje się w dzieciństwie w oparciu o pewne dysfunkcje, o pewne nieumiejętności adaptacyjne i relacyjne rodziców. Czyli styl przywiązania to jest taki rodzaj zachowań, który dana osoba rozwija w dzieciństwie w oparciu o interakcję z rodzicami i może potem ta forma, ten rodzaj doświadczeń, ta wewnętrzna struktura, ona potem przenosi się na dorosłe relacje i wzorce przywiązywania się do partnerów. Jeśli dana osoba rozwinęła na przykład w dzieciństwie styl oparty na lęku, to może mieć później problemy z tworzeniem zdrowych, spokojnych relacji z partnerami.
Jeżeli chodzi o styl rodzicielski, czyli to sposób, w jaki dana osoba była wychowywana przez rodziców, może wpływać na jej rozwój psychiczny. Takim przykładem moglibyśmy podać był Michael Jackson, który bardzo mocno w swoich wspomnieniach, komentarzach mówił o tym, jak trudne było zachowanie jego ojca w stosunku do niego i do innych dzieci. Czyli mówimy tutaj o takich sytuacjach, gdzie na przykład dzieci doświadczały pewne zaniedbania albo nadużycia i te doświadczenia mogą rozwinąć negatywne przekonania na swój temat, na przykład na poczucie braku własnej wartości, czy poczucie braku miłości ze strony osoby znaczącej. Wspomnieliśmy już tutaj o Michaelu Jacksonie, o doświadczeniu traumy. Doświadczona trauma może mieć różne aspekty, czy bycie wykorzystanym fizycznie, czy seksualnie, czy psychicznie i mogą one i mają trwały wpływ na samopoczucie psychiczne danej osoby i na jej zachowania. Warto wspomnieć również o tym, co się ogólnie mówi rola modelowania, czyli o tym, że dzieci, jak mawia powiedzenie, dzieci nie uczą się tego, co im mówimy, ale to, co im pokazujemy. Czyli mówimy tu o pewnej zasadzie, że dzieci często uczą się obserwując i naśladując zachowania otaczających ich osób, rodziców czy osób znaczących. Jeśli dziecko dorasta w środowisku, w którym przeważają negatywne wzorce myślenia lub zachowania, może być bardziej prawdopodobne, że samo przyjmie te wzorce. I tutaj jeszcze jedno, chciałbym wspomnieć o czymś, co byśmy określili jako wzmocnienie czy modyfikowanie zachowania poprzez pozytywne lub negatywne konsekwencje zachowania. Tutaj patrz różne formy warunkowania, czy to klasycznego, czy funkcjonalnego, różne formy tak zwanego warunkowania. I tutaj mogą kształtować te różne interakcje z otoczeniem i wpływ poprzez ich warunkowanie mogą kształtować różne wzorce myślenia i działania u dziecka. Na przykład jeśli dziecko jest nagradzane za perfekcjonizm, może rozwinąć czasami negatywny, kompulsywny, perfekcjonistyczny sposób myślenia, a czasami, jeżeli na przykład dziecko nie ma żadnych nagród, jest bardzo niekonsekwentny sposób układania dziecka, to dziecko może nie przejawiać żadnych skłonności do doskonalenia się. Socjalizacja, już o tym wspomnieliśmy, ale warto o tym jeszcze raz powiedzieć, że normy i wartości społeczeństwa, w których osoba dorasta, mogą wpływać na jej przekonania i na zachowanie. Na przykład jeśli społeczeństwo przywiązuje dużą wagę do indywidualizmu, osoba może rozwinąć samodzielność, która utrudnia proszenie o pomoc na przykład lub poleganie na innych. Ale może być odwrotnie. Osoba może być wychowana w środowisku, w którym jest krytykowana i negowana postawa indywidualistyczna i wtedy może być taka osoba bardzo niesamodzielna. Podsumowując, wczesne doświadczenia mogą prowadzić do rozwoju kompleksów psychicznych lub negatywnych wzorców myślenia, które utrzymują się w życiu dorosłym. Teraz właśnie o negatywnych wzorcach myślenia i działania. Wspomnijmy tu tylko kilka przykładów negatywnych wzorców myślenia i działania. Wśród wzorców z poziomu procesów poznawczych czy stricte myślowych chciałbym tutaj wspomnieć na przykład skłonność do prowadzenia negatywnego wewnętrznego dialogu, skłonność do myślenia, patrzenia czarno-białego na świat, skłonność do katastrofizowania czy nadmiernego generalizowania. Oczywiście to jest tylko kilka z wielu, wielu różnych pewnych wypaczeń w naszym postrzeganiu i myśleniu o świecie. Na poziomie zachowania, czy też postaw, czy też szerszych postaw psychicznych, wspomnienie na przykład skłonność do nadmiernego kierowania się zasadą przyjemności, tutaj graniczącą z hedonizmem na przykład, czy może mieć to formę trzymania się kurczowego tak zwanej comfort zone, gdzie osoba tak bardzo jest skupiona na stanie tu i teraz, że nie może przekraczać swoich barier uwarunkowań i się na przykład nie rozwija. Inna forma skłonności do niekontrolowanych stanów emocjonalnych, na przykład zdolności do zarządzania emocjami, co może prowadzić do wybuchów silnych emocji czy napadów lękowych. Kolejny to brak zdolności do kontrolowania impulsów wewnętrznych, tutaj, które może przybrać na przykład formy alkoholizmu, skłonności do narkotyków, papierosów, jedzenia itd. Wzorce te mogą przyczynić się do rozwoju problemów ze zdrowiem psychicznym, takie jak lęki czy depresja. Należy jednak pamiętać, że przy odpowiednim wsparciu każdy może pracować nad sobą i nad przezwyciężeniem tych negatywnych wzorców myślenia i zachowania i pracować w stronę budowania zdrowszych nawyków psychicznych, zdrowszych, lepszych form życia.
<clears throat> Jeszcze raz wróćmy do modelu umysłu jungowskiego, żeby troszeczkę Państwu zobrazować tą dynamikę czynników, które wpływają na nasze zachowania. Jak już Państwo widzicie, to jest nasz model, gdzie jest ja i całość psychiki. I od razu tutaj zwracam uwagę, po prawej stronie Państwo widzicie funkcję ja. Dlaczego mówimy o funkcjach ja? Ponieważ podkreślamy w tym modelu, że nasze ego, nasze ja, ono jest odpowiedzialne za właściwą adaptację do świata, dla taką adaptację, która będzie uwzględniała i potrzeby świata, czy też wymagania świata, i potrzeby, czy też wymagania naszego świata wewnętrznego. Dlatego mówimy tutaj o tym, że <clears throat> nasze ja musi mieć zdolność do testowania rzeczywistości, kontrolowania impulsów, kontrola emocji, muszą przebiegać właściwie procesy myślowe, ale też muszą być stosowane funkcje obronne, sądzenie, analiza, synteza. I teraz zobaczcie strzałki po prawej stronie, które prowadzą od dołu do góry, czyli to jest właśnie, można powiedzieć, od świata wewnętrznego na zewnątrz, w stronę ja, które musi znaleźć się w tej sytuacji. Czyli tu mówimy tutaj o determinantach strukturalnych i nieświadomych. I tutaj byłyby, <clears throat> przepraszam, byłyby pewne tendencje podświadome, nieświadome, byłyby tendencje w sensie jungowskim, tak zwane teleologiczne, czyli zorientowane na cel. Byłyby to pewne regulacje nieliniowe. I dalej byłyby, wymieniamy to, co już wcześniej powiedzieliśmy, pewne czynniki genetyczne, anatomiczne, instynktowne, w sensie jungowskim też archetypowe, popędowe czy neurologiczne. Jeżeli chodzi o wczesne doświadczenia, to już to widzicie Państwo, tutaj się pojawiało na schemacie relacje, tak zwane relacje z obiektem. Tutaj odwołujemy się do teorii relacji z obiektem w obszarze myśli psychodynamicznej. To byłyby te różne doświadczenia, historia doświadczeń zewnętrznych, doświadczeń zewnętrznych, wewnętrznych i zewnętrznych, czy konflikty różne, czy też konflikty wewnętrzne, czy zewnętrzne i różne mechanizmy obronne. I na koniec jeszcze kompleksy i archetypy. Jak widzicie Państwo, to nasze tradycyjne powiedzenie o kimś, że to jest osoba zakompleksiona, to odwołuje się właśnie do tego modelu, w którym kompleksy, czyli treści, które powiązane są ze sobą poprzez znaczenie i wartość emocjonalną wokół jakiegoś tematu bardzo często, One w pewnych okolicznościach przejmują naszą świadomość, naszą osobowość i zaczynają niejako regulować nas i rządzić nami. I to się czasami to jest tak odbierane, jakby to inna osobowość pojawiała się w naszej psychice. W jaki sposób psychoterapia pomaga poprawić jakość życia i wpłynąć na psychikę? Metody psychoterapeutyczne skutecznie pomagają w przezwyciężaniu negatywnych wzorców myślenia i poprawiają ogólne samopoczucie i stan zdrowia psychicznego. Oto kilka udoskonaleń, które wprowadzają do naszego życia metody psychoterapeutyczne. Pierwsza to jest wgląd, poszerzenie wglądu w nas samych. Psychoterapia pomaga uzyskać wgląd w podstawowe przyczyny naszych wewnętrznych wzorów myślenia i zachowania. Identyfikując i rozumiejąc te podstawowe czynniki, osoba w terapii może zacząć wprowadzać odpowiednie modyfikacje w swoich myślach i w zachowaniach, w postawach. Kolejny element, który wnosi terapia do naszego życia, to jest zmiana tych zachowań. Psychoterapia pomaga rozwinąć nowe, zdrowsze wzorce zachowań. Na przykład terapia poznawczo-behawioralna, to jest w Anglii to się nazywa CBT, uczy, jak rozpoznawać negatywne wzorce myślenia i zastępować je bardziej pozytywnymi, realistycznymi myślami, a przez to pomaga zmienić utrwalone niekorzystne wzorce zachowań. Kolejny element, w którym pomaga psychoterapia, to jest lepsza regulacja emocji. Psychoterapia pomaga nauczyć się regulować swoje emocje w sposób zdrowy poprzez uważność, większą samoświadomość, większy wgląd, lepszą regulację emocji i większą tolerancję na stres. To, co już mówiliśmy, większy wgląd, zwiększona samoświadomość. Psychoterapia może pomóc stać się bardziej świadomym swoich myśli, emocji, zachowań. Ta zwiększona samoświadomość prowadzi do większego samozrozumienia i przez to do samoakceptacji, a w dużej mierze również umożliwia zwiększoną akceptację i zrozumienie innych osób, z którymi żyjemy. I dalej, dlatego właśnie psychoterapia pomaga poprawić relacje międzyludzkie, pomagając rozwinąć lepsze umiejętności komunikacyjne i zdrowe sposoby odnoszenia się do siebie i do innych. Kolejny to jest zmniejszenie objawów różnych, czyli psychoterapia pomaga złagodzić objawy obecnych zaburzeń zdrowia psychicznego, takich jak lęki, depresja, poprzez zajęcie się myślami i zachowaniami leżącymi u podłoża tych objawów. Metody psychoterapeutyczne mogą znacznie różnić się w zależności od podejścia, ale niektóre powszechnie stosowane metody obejmują Obejmują CBT na przykład terapię poznawczo-behawioralną, dialektyczną terapię behawioralną, terapię psychodynamiczną, psychologię analityczną Carla Gustawa Junga, terapię humanistyczną czy hipnoterapię. To jest tylko kilka z wielu szkół terapii psychologicznej. Metody te mogą być stosowane w ramach terapii modelu indywidualnego terapii, czy w terapii grupowej, mogą być łączone z lekami lub innymi metodami leczenia w zależności od indywidualnych potrzeb osób. Ogólnie rzecz biorąc, metody psychoterapeutyczne mogą być skuteczne w pomaganiu w przezwyciężaniu negatywnych wzorców myślenia i poprawie samopoczucia i zdrowia psychicznego. Zajmując się pierwotnymi przyczynami negatywnych myśli i zachowań, osoby w terapii mogą rozwijać nowe, zdrowsze sposoby myślenia oraz interakcji z otaczającym ich światem. I to by było wszystko na dzisiaj. Proszę potraktować ten wykład jako preludium do kolejnych, które będą już publikowane niebawem. Kolejne wykłady będą dotyczyły metody stymulowania rozwoju, a pierwszą, którą Państwu niebawem opowiem, to jest metoda Gurdjieffa. To jest metoda w obszarze mistyki i samorozwoju. A na dzisiaj dziękuję Państwu za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.